Witam serdecznie. Kudłaty z tej strony. Słuchajcie, dzisiaj, w dzisiejszym odcinku chciałem wam krótko opowiedzieć, jak wyglądał proces wdrażania w zawód kierowcy. Jak wyglądała e, e, takie pierwsze jakby zderzenie z, jakby z tym wszystkim. I no powiem wam mniej więcej, jak wyglądał mój pierwszy wyjazd. Także jeżeli interesuje cię to, jesteś ciekawy, zapraszam do oglądania. Słuchajcie, w poprzednim odcinku opowiedziałem wam, jak pracę znalazłem. Dzisiaj opowiem wam, jak wyglądało mój pierwsze, moje pierwsze dni w pracy. No, wspominam je bardzo miło, powiem wam szczerze, bo w ogóle kierowca, z którym mnie zabrał do, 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 w trasę, no później się okazał zajebistym człowiekiem. To jest po pierwsze. Po drugie, jakby pierwsze moje wrażenie z tym gościem było takie, że wsiadłem do niego do auta i, e, i po prostu no w kabinie był błysk. Błysk w kabinie, wypachnione, wyczyszczone, dywaniki, stryjki, kurde, no wszystko było na, na, na tip-top, nie? Także mówię, o, będzie, będzie fajnie, nie? Gość bardzo fajny, sympatyczny, przy, taki otwarty, przywitał się ze mną. Yy, mówi, słuchaj, na początek powiedział, słuchaj, ja nie jestem zbyt rozmowny, a to pamiętam jak dzisiaj, nie? Bo to wiecie, takie rzeczy się pamięta. Mówi, słuchaj, ja mówię, nie jestem, mówi do mnie, ja nie jestem zbyt rozmowny, także e, to nie wynika z tego, że ja nie chcę z tobą rozmawiać, tylko po prostu, no, raczej wolę, jak ty byś mnie o coś zapytał, to ja ci wtedy będę mówił, a, a mówię, na początku to wiesz, mówię, no to nawet nie wiem, o co, co, co będzie cię interesowało. No spoko, nie? Ale później się oczywiście taka atmosfera rozkręciła, że tam się w pale nie mieści, nie? No ale to były takie początki. No i słuchajcie, pojechaliśmy, pamiętam wtedy e, do Niemiec. E, wtedy jak podpisałem rano, <clears throat> rano umowę, rano umowę podpisałem. Pierwszego dnia pojechaliśmy na, e, pojechaliśmy do Niemiec, bo auto było już załadowane. E, podpisałem umowę, włożył moją kartę kierowcy do tachografu. E, na początku w drugą kieszeń, swoją kartę włożył w pierwszą. No i on jakby z bazy wyjechał. No i dojechaliśmy, nic mi nie mówił. Tam rozmawiamy, wiadomo, śmichy, chichy. Kontakt złapaliśmy od razu. I zjechał na, wyjechał tylko z Kostrzyna tam na, na, na autostradę, na dwójkę w stronę Świecka. I na pierwszym mopie pod Poznaniem się zatrzymał i ja mówię, a co, czemu się zatrzymałeś? Nie, nie, tutaj ten. I słuchajcie, zatrzymał się i przełożył karty, nie? Ja tak patrzę, co on robi, no dobra, mówię, spoko, nie? No, no to wsiadaj, jedziesz, nie? No i wsiadłem w tą ciężarówkę, to był wtedy, pamiętam, D A F, yy, D A F X F, yy, tandem.
No i słuchajcie, wyjechałem z tego parkingu, no jadę tą autostradą, no autostradą fajnie wszystko, no to nie to tam, że jakoś tam dziko, dziko się czułem, ale no wiadomo, że jesteś, yy, masz naprawdę fajne auto i to jest też większe auto niż to, które jest na kursie, no bo wiadomo, że na kursie i na egzaminach są te małe kabiny, małe, niskie auta, yy, a tutaj jest jednak te gabaryty są zupełnie inne. No ale jakoś tam szło, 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 przejechaliśmy, ja w sumie wjechałem do Niemiec wtedy. No i podjeżdżamy na pierwszą firmę, na rozładunek. Tam trochę z autostrady trzeba było zjechać na taką landówkę, to byłem, powiem wam, trochę, trochę rozdygotany byłem, jak jechałem. I on mówi, spokojnie, nic się nie denerwuj, eee, jak nie będziesz sobie radził, to ja będę widział, że sobie nie radzisz, więc spokojnie, niczym się nie przejmuj, rób swoje, ja sobie będę tutaj <clears throat> cichutko siedział i obserwował. Ja nie jestem wybuchowy, mówi, także spoko, nie? No i tak w sumie było, no. Dojechałem na ten pierwszy rozładunek, też był problem taki, że tam musiałem cofnąć trochę taką zatokę, pamiętam, ja tam się trochę motałem, nie potrafiłem tego cofnąć, tak krzywo stanąłem. Poszliśmy do biura, zameldowałem się, rozładowałem się. Ogólnie fajnie, bardzo wspominam ten, ten okres. Później pojechaliśmy do Włoch. Z Włoch pojechaliśmy, nie pamiętam właśnie gdzie, nie potrafię sobie przypomnieć. W każdym razie no, dzień za dniem nam upływał w miłej atmosferze. Pamiętam takie zdarzenie, że jak pojechaliśmy na załadunek, pierwszy załadunek, który wspólnie robiliśmy, trzeba było otworzyć bok. No i on mówi, no dobra, no to słuchaj, no to tutaj masz ten, wiadomo, nie? Tam tłumaczył mi to jak, jak normalnie, jak przedszkolakowi, nie? Tu masz klamry, no to wiadomo, odpinasz klamry, tutaj odbezpieczasz zamek z jednej, z drugiej, od firanki, przesuwasz plandekę, no i deski ściągasz, gość ładuje, nie? No i słuchajcie, no i tak jak chciał, tak zrobiłem, nie? Odpiąłem zamki, odpiąłem klamry, zamki odpiąłem, odsunąłem plandekę. No i tyle, nie? I on mówi, dobra, no to co, przygotowany jesteś do załadunku? Mówię, no tak, nie? No czy aby na pewno, nie? Mówię, no, no, no tak, no plandeka otwarta, ten samochód przygotowany. No słuchaj, no ale musisz wiedzieć jedno, <laughs> mówi, bo samochód ładuje się od przodu do tyłu, a nie od tyłu do przodu. A wiecie, ja przesunąłem plandekę do kabiny, nie? Ja mówię, no to nie może od tyłu załadować, nie? No nie, no Marcin mówi, ładuje się od przodu, a rozładowujesz od tyłu. Taka jest zasada, tak wózkowi pracują i tak to wszystko funkcjonuje i świata nie zmienisz, nie? Ja mówię, no okej, no. I to, to widzicie, taki pierwszy, pierwszy taka pierdoła, no człowiek by sobie nie zdawał sprawy, no zsuwasz plandekę i macie załadować, nie? No nie, no jest zasada, że ładujesz się ten, od przodu ładuje do tyłu, towar układa, nie? Wiadomo, że do ściany musi dosunąć i tak dalej. Że to nie może być tak, że dosunie do drzwi od tyłu, a z przodu będzie luka na przykład, nie? Między ścianą a, a przednią paletą, nie?
Także fajnie, fajnie. No takie rzeczy mi tam opowiadał, różne jeździliśmy. Ja jeździłem na równi z nim, czyli to nie było tak, że on tam mi dawał jechać troszkę, bo nie wiem, bo później już on chciał, nie? Ja pamiętam, że był taki ciasny wjazd na parking, też parkowaliśmy u Niemca, pamiętam, pod Monachium, było pierwsza w nocy chyba była. <clears throat> Ciemno jak w dupie, wiadomo jak jest w Niemczech z parkingami, nie? No jedno miejsce było, trzeba było tam wjechać, wyjechać jakby z parkingu, wjechać tyłem, no i tyłem cofnąć i, i tyłem się ustawić do rajki. Wiadomo, że jak dupy są zastawione, to się wjeżdża tyłem, nie? No, no to tam kurczę z tym cofaniem miałem problemów trochę, bo to tak wiecie, no nie widziałem tego, to, ten zestaw taki długi w ogóle mi się wydawał. No ale gość mi tam pomagał, pomagał trochę tam tego. No i później we Włoszech była taka sytuacja też zabawna, bo yy, czekaliśmy długo na załadunek i w końcu dostaliśmy rampę. <clears throat> No i pod tą rampę był wjazd bardzo taki, dosyć mało miejsca było z przodu między, między rampą, a tam to nie wiem, co tam stał, jakiś płot czy coś. W każdym razie było ciasno, dosyć wąsko. Mało tego, rampa, pod którą ja wjeżdżałem, była z dwóch stron jakby zastawiona, bo jakby rampy sąsiednie były zajęte, więc ja musiałem wjechać pod kątem prostym prawie że jakby w tą lukę do tej rajki, nie? I pamiętam wtedy taki pierwszy mały zgrzyt między nami, bo on starał mi się pomóc, no i mówi w, le, mówi w lewo, mówi w prawo, nie? Dawaj, dawaj, w lewo, w lewo, no mówię w lewo, mówię, nie? A nie w prawo, ty w, le, ty w prawo jedziesz, a nie w lewo, nie? Ja mówię, wysiadłem wtedy z tego auta i mówię, słuchaj, mam taką prośbę, bo ty mówisz mi w lewo, że ja mam jechać w lewo, a ja kręcę kierownicą w lewo, to wtedy wiadomo, przyczepa skręca w prawo, nie? A no tak, w sumie masz rację, nie? Mówię, słuchaj, to zróbmy tak. Ja sobie tu poradzę, spokojnie, nie, nie, nie denerwuj się, nie poganiaj mnie, to jest po pierwsze, po drugie ja sobie poradzę, a po trzecie weź, e, obserwuj i jakbym miał przypolić, to dopiero zacznij ryja drzeć, mówię, nie? <laughs> Tak do niego. Mówię, no spoko, spoko, dobra, nie? No i sobie, słuchajcie, tam po swojemu jakoś tam w tą rajkę wjechałem, dziesięć razy się poprawiłem, w rajkę mówię, pod tą, pod tą rampę, nie? dziesięć razy tam się poprawiałem, wiadomo, nie? Wszyscy się dookoła patrzyli, bo tutaj ten, wiadomo, Tomek z jednej, z drugiej chodził, obserwował, czy tu nie zahaczę, tam nie zahaczę, no tam dosyć ciasno było, nie? Także widać było po prostu, że siedzi, siedzi za, za kierownicą świeżyzna, a kurde starszyzna chodzi i obserwuje, nie? Wówczas właśnie no taki, takie było nasze, nasze pierwsze ustalenie, że jeżeli ja manewruję, to on musi mi dać po prostu wolną rękę na tyle, że jeżeli on widzi, że jest jakby no to, że tam krzywo wjadę, czy tam krzywo idzie, no to może iść krzywo, ale niech nie reaguje dopóki, do, dopóty, dopóki już nie wie, że na przykład jest już na tyle źle, że ja nie wiem, już z tego nie, nie wyjdę, albo, albo że yy, gdzieś mogę tu uderzyć, nie?
No i w sumie od tamtego czasu wszystko było okej. No, ja robiłem swoje, on robił swoje. Też takie, też takie na początku ustalenie mieliśmy, że e, jak wszedłem do niego do kabiny, mówi, słuchaj, no takie mam zasady tutaj z uczniami, z którymi jeżdżę, że jakby no ty masz swoje żarcie, wiadomo, wziąłeś coś tam z domu, ja mam swoje, no ale jakby no nie wyobrażam sobie, żebyś ty tam gotował w swoim garku, ja w swoim, nie? Także ustalmy może, że, że nie wiem, że będziemy razem, na przykład jeżeli ja, nie wiem, no ty masz jakieś tam coś, no to jeżeli dzisiaj robimy na obiad to i to, no to jakby robimy z jednego jakby gara, nie? Wiadomo o co chodzi, no raz twoje, raz moje. I mówi, słuchaj, no z reguły, <laughs> mówi, z reguły tak robię, chyba że widzę gościa, z którego na przykład yy, widzę gościa, który wsiada, że nie będę w stanie zjeść jego jedzenia, nie? Tak na pierwszy rzut oka, no wiecie, to się tak czasami się wyczuwa, nie? Mówię, aha, no to dobra, nie? No ale mówi, czy z tobą jest okej, także będziemy normalnie myśli. No, ja też jakiś tam nie miałem, nie miałem ten, nie miałem yy, pod tym względem żadnych, żadnych tam przeciwności, nie? No bo naprawdę gościu, no to mi się, tego się właśnie też obawiałem, bo wiecie jak jest, nie? Jakbym tak wsiadł do kabiny, kurde, otumanionej dymem papierosowym, gdzie na przykład, nie wiem, na, no, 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 no do syfu nie chciałbym wsiadać, nie? Z kimś jeździć, a tam naprawdę pod tym względem mi się podobało. No dużo mi rzeczy opowiadał, yy, i jak miałem pytania, no to pytałem najróżniejsze dziwne rzeczy, on mi to wszystko z, cier- z anielską cierpliwością wszystko tłumaczył. Tachograf, nie tachograf, tam nie wiem, później była sytuacja, że yy, było rozpinanie, rozpinanie zestawu, musiałem przyczepę odpiąć, yy, bo nie ładowali nas, yy, nie, nie chcieli nas załadować jakby z tej, z tej platformy, z przelotówki, tylko musieliśmy się rozpiąć, najpierw solówka, później przyczepa, wiadomo, nie? Więc to, to wszystko mi wytłumaczył, pokazywał. Później za drugim razem już jak przyszło tak, że podjechaliśmy pod firmę, pamiętam, i to było popołudnie we Francji i już firma zamknięta, no kurde, dobra, ale to by się przydało gdzieś do sklepu podjechać. No ale sklep, market był tam dwa trzy kilometry dalej, ale mówi, słuchaj, no kurde, no nie będziemy jechać przyczepą, a byliśmy wtedy na pusto. Mówi, zostawimy sobie tu przyczepę i pojedziemy sobie z y, samą solówką do, do sklepu, nie? No, no spoko, nie? No i wówczas już sam y, rozpinałem ten zestaw, nie? Sam jakby no mówi, że no po prostu no wiadomo, że na kursie też to miałem, no i też mi tutaj pokazywał, jak to, jak to wszystko się odbywa, no i jakby od A do Z to wszystko ja robiłem sam, on sobie tam siedzi, siedział, obserwował, czy tam nabijał się ze mnie, nie?
Także no fajnie, ja wspominam mile ten, ten czas. Pamiętam, wróciliśmy wtedy na bazę. No i wziął tego i, a, i poszliśmy do tego, nie pamiętam, do Łukasza, no to Łukasz miał na imię ten gościu, ten, ten rekruter, który mnie zrekrutował. No i mówi, no mówi, słuchaj, no jak ty, jak ty to widzisz do mnie, nie? Jak to ci się podobało, czy się nie podobało, jak, jak to tam dalej pracujemy, nie pracujemy, jak to u ciebie wygląda, nie? Ja mówię, no spoko, no ja jestem za, ja jestem na tak, tutaj no wiadomo, że jeszcze pewnych rzeczy nie umiem, jakby wdrażam się, jestem jakby trochę zakręcony, ale, ale wszystko myślę z mojej strony idzie, idzie ku lepszemu, nie? Mówię, no to spoko, no to słuchaj, potrzebujesz jeszcze raz pojechać, bo to były dwa tygodnie, nie? Pojechał, potrzebujesz jeszcze raz jechać z Tomkiem, czy już chcesz jechać sam, nie? Ja mówię, kurde, wiesz co, jeszcze jednak bym pojechał z Tomkiem, nie? <clears throat> Bo już tak wcześniej też się umówiłem z nim, z Tomkiem, że, że jeszcze w jedną trasę pojedziemy, nie? Wspólnie. Także ja już to miałem ustalone. No a Łukasz się pyta, no bo wiadomo, bo nie każdy potrzebuje tam, nie każdy chce, jak chce od razu jechać, to możesz jechać, nie? No i wtedy pojechałem jeszcze raz na dwa tygodnie z nim. Także jeździłem z nim dwa tygodnie, znaczy dwa razy po dwa tygodnie bite, nie? Czyli od poniedziałku łącznie przez, przez cały tydzień, weekend do piątku i weekend byłem w domu i znowu od poniedziałku cały, cały tydzień, weekend i do piątku. I wówczas w kolejny już ten poniedziałek przyjechałem do firmy i dostałem y, ciężarówkę. Ciężarówka miała, ciężarówka, którą dostałem, to był D A F, D A F C F, czyli to nie był X F, tylko C F. No i dostałem D A F-a C F-a, ten D A F miał przejechane, już wam teraz nie, nie skłamię, ale nie chcę skłamać, ale może ze trzydzieści tysięcy kilometrów. No to było nowiutkie auto, to było po gościu, który po prostu przyszedł po trzy miesiące, pojeździł nowym autem i no zrezygnował z pracy, czy tam zmienił, stwierdził, że nie chce tu pracować, czy tam w ogóle z pracy zrezygnował kierowcy. W każdym razie ja dostałem auto po nim, czyli to było prawie nowiutkie auto, no nowiutkie, no trzydzieści tysięcy, no to trzy miesiące auto, nie? Nowiutkie auto dostałem, wszystko nówka, wszystko działa, kurde, wypachnione, jeszcze folia praktycznie na, u góry na łóżku, także byłem, no, byłem zachwycony, nie? Urząd, urządzi, urządziłem sobie tutaj po swojemu, tam nie, nie było wielkiego czyszczenia, bo wiadomo, to wszystko jest nowe, jeżeli auta tam, tam było tak, że jeżeli auto przychodziło z kierowcy na kierowcę, to tam na serwisie jest myjnia, oni prali to auto i jeżeli była taka potrzeba, już wiadomo, jeżeli nie było, no to tam na myjni było i tak dalej, to wszystko przygotowywali. Także pod tym względem bardzo mi się podobało, tak wyglądało, tak wyglądało takie moje pierwsze <clears throat> zderzenie. No a, no a później to wiadomo, no, przyjechałem do firmy, yy, dostałem nowe, tak jak mówię, dostałem nową ciężarówkę, podpisałem resztę dokumentów, które były związane już stricte z tym autem. Dostałem wtedy, dostałem wtedy resztę narzędzi, tam nie wiem, z magazynu, z magazynu kask.
Dostałem z magazynu kask, ochronne okulary, nowe takie tam, wiecie, rękawice, mi dali tam dwie pary. Jedyne, czego nie, nie dostałem z tej firmy, to były buty robocze, bo stwierdzili, że oni butów, butów to nie kupują. Dopiero jak po okresie próbnym, po okresie próbnym tam trzymiesięcznym, bo najpierw miałem umowę na trzy miesiące i po okresie próbnym, jak gość chce pracować i firma chce pracować z gościem, no to dają mu buty robocze. Nie wiem, taka zasada była, no z reguły, z reguły wszystko się dostaje od razu, no a tam było tak, tak jak było, no i, no i co, no i tutaj jakby, jakby no nie, nie, robię, nie, nie robiłem z tego jakiegoś tam wielkiego halo, nie, nie robiłem z tego jakiegoś wielkiego problemu. <clears throat> No wiadomo, tam telefon, ładowarka, tam wszystko mi wytłumaczyli, co i jak, zresztą to mniej więcej już no, przez ten miesiąc to już trochę pojąłem. I pojechałem w pierwszą trasę, no i pierwsza trasa była dla mnie bardzo stresująca, mimo wszystko, bardzo. Yy, bo zderzyłem się z tym wszystkim sam, musiałem sam sobie ze wszystkim radzić i, i, i jakby te wszystkie rzeczy, z którymi miałem do czynienia z Tomkiem, no to wiadomo, jeżeli jest, jest się w dwójkę, no to, bo też byliśmy też w Anglii, także nawet w Anglii tam byłem, trochę pojeździłem z nim, no tak mało tam się, bałem się mocno tam jeździć. Tak wyglądał proces wdrożenia, także nic szczególnego z jednej strony, a z drugiej strony taka atmosfera była, wiecie, przyjazna. To nie było na zasadzie takiej, że, że ktoś tam na mnie ryja dar, że ktoś tam kurczę się denerwował, że nie wiem, że jeździłem z gościem, który, nie wiem, śmierdział albo coś tam, no to wszystko było naprawdę dograne tak jakby, no, no tak jakbym sobie to wyobraził, że tak bym chciał, żeby było, nie? Cała, oto cała historia, nie? Wielkie wdrażanie, miesiąc, miesiąc poznanie, przez miesiąc poznałem jakby zasady, które w firmie panują, yy, obsługa komputera, yy, nie wiem, raportowanie, bo tam trzeba było odklikiwać jeszcze w tym Transiksie, tam załadunki, rozładunki, tam te zlecenia wszystkie przychodziły. Tyle no, cała historia. A jak wyglądała moja pierwsza samodzielna pra- trasa? Co się z nią wiązało, jakie, z jakimi rzeczami się zderzyłem, co mnie zaskoczyło, co nie. Zapraszam na oglądanie, do śledzenia mojego kanału i zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka. Także pozdrawiam serdecznie.